Horoskop od siódmego do trzynastego marca dwa tysiące jedenastego. W drugim tygodniu marca dominują interesujące konstelacje planetarne. Po pierwsze, Merkury spotka Urana. Uprzywilejowani będą ci, co mają dobrą pamięć. Szybkie rozumowanie jest teraz potrzebne. Inteligencja i poczucie humoru prowadzą do sukcesu. Z drugiej strony sekstyl Wenus do Jowisza oferuje możliwość bycia rozpieszczanym. Te połączenia planetarne są szczęśliwe i obiecują wielkie korzyści. Baran. Biedni nie są ci, co mają mało, lecz ci, którzy potrzebują wiele. W tym tygodniu musicie odpuścić sobie niepotrzebne sprawy, a od razu poczujecie się lepiej. Smutek i zmartwienia też pozostawcie za sobą. Odrzućcie duchowy balast. Możliwe, że znowu się zakochacie. Byk. Mądrość życiowa polega na ignorowaniu rzeczy nieistotnych. Nie reagujcie na wszystko, co tylko słyszycie. Nie pozwólcie zrobić z siebie wariata. Na wasz gust. Inni za dużo mówią, a za mało robią. Idźcie spokojnie i uparcie dalej obraną drogą, nawet jeśli będzie trzeba kawałek przejść samemu. Z biegiem czasu wszystko zacznie rozwijać się pozytywnie. Bliźnięta. Dla ludzi, którzy kochają, nawet woda jest słodka. Nie można wykluczyć, że na dniach oddacie komuś swoje serce. Ogarnie was wspaniałe uczucie flirtu. Rozmowa będzie cały czas trwała. Nastąpi wymiana śmiesznych myśli, a nad wszystkim będzie stała przyjazna powaga. Czas, w którym wszystko idzie jak po maśle. Rak. Poprzez zgodę rośnie najmniejsze. Poprzez niezgodę rozpada się największe. Z trudnością udaje wam się teraz trzymać w ładzie i składzie. Otrzymujecie coraz to nowe informacje. Cały rozwój sprowadza się do tego, że wpierw musi zostać postanowione zarządzenie, które każdy musi zaakceptować. To nie jest dużo, ale spokój poprzez to powróci. Lew. Król panuje, ale nie rządzi. Tak powinniście teraz sami się widzieć. Pozwólcie sprawom działać według ich własnego rytmu. Wszystko sprowadza się w tym kierunku. Pod koniec tygodnia może dojść do porozumienia, które wskaże wam drogę, ewentualnie w obszarze partnerstwa. Dajcie się zaskoczyć. Panna. Każdy jest kowalem swojego losu.
Powinniście zatem uważnie patrzeć na swoje czyny. Co robią inni, powinno was drugorzędnie obchodzić. Chodzi wyłącznie o was. Jeśli wystąpicie z umiarkowaniem i rozsądnie, to w tym tygodniu będziecie mogli skorzystać finansowo. Waga. Wiarygodność znajomego można sprawdzić w niebezpiecznej sytuacji. Tematy tabu zostaną przełamane, a cisza zostanie wywiana. Potem zostaniecie zbombardowani informacjami i trudno wam będzie przejrzeć pomiędzy wszystkimi sprawami. Dobrzy znajomi będą stać po waszej stronie i pomogą wam zachować orientację. Ostatecznie wszystko będzie dobrze. Skorpion. Trawa ma smakować koniowi, a nie jeźdźcowi. Jeśli krewni i członkowie rodziny są zadowoleni z tego, co mają, to nie powinniście o tym źle mówić. Lepiej cieszcie się z nimi. Nawet jeżeli wam odpowiadałby bardziej komfortowy styl życia. To zajmie kolejne dwa tygodnie, a znowu będziecie cieszyli się życiem. Strzelec. Temu, do kogo należy koń, do tego należą również sanie. Na szczęście należą one teraz do kogoś, kto potrafi wskazać kierunek. Wasze optymistyczne podejście tymczasowo odstrasza wszystkie złe duchy. W tym tygodniu możecie trochę częściej stać w centrum uwagi. Jeśli będziecie radośnie iść do przodu, inni chętnie podążą za wami. Koziorożec. Mówią, najwyższe prawo może być czasem największym złem. Nie możecie być zgorzkniali, jeśli nie układa wam się tak, jak to sobie zaplanowaliście. Za dużo obłudy może mieć odwrotny skutek i tylko zaszkodzić. Szczególnie w prywatnym sektorze może teraz wszystko wariować. Wreszcie zostanie coś uzgodnione i dojdzie do zawieszenia broni. Wodnik. Miłość pokazuje człowiekowi jego życiowy cel. Rozsądek daje wam środki do ręki, które pomogą wam to osiągnąć. To wszystko, co teraz macie. Co jeszcze może pójść nie tak? Możecie spodziewać się kilku pozytywnych dni. Cieszcie się życiem oraz cieszcie się jego szczęśliwymi chwilami. Ryby. Woda i ogień to wierni słudzy, ale też źli mistrzowie. Gniew i użalania trzymają na uwięzi. Moc i uczucia mogą być teraz przydatne, jeśli ktoś potrafi je kontrolować i pokazać kierunek. Powinniście ciężko i bez przerwy pracować, nie patrzeć na lewo ani na prawo i cieszyć się z prostych rzeczy w życiu. W sprawach miłosnych poczekajcie lepiej do końca tygodnia.